Widzowie, dzisiaj Janka z nami nie ma i od poniedziałku niestety nie będzie, bo wyjeżdżam na kolonię na 10 dni, więc go przez 10 dni nie będzie. I w ogóle dzisiaj zrobiłem swój wieżowiec. No i cieszę się z tego, bo miałem co robić. I pamiętacie taki dom, taki Miłosza, nie? Pewnie pamiętacie. I pewnie mówicie, że nadal tu będzie, ale tymczasem już go nie ma z nami. Miłosz odeszedł z naszego serwera. Już nie będzie przyłazić do mnie, bo się pokłóciliśmy pod moim shortsem ostatnim, czyli najnowszym shortsem. Jest tam podane, co tam się działo, nie? I teraz sobie po prostu idę do domu. W ogóle to jest tak super. Usunąłem już Robloxa w ogóle, bo Roblox jest dla mnie już taki niefajny. Ja gram długo w Minecrafta. <sighs> Co można powiedzieć, no. Żyć, cieszyć się i tyle. Nie? I idę chyba... Nie, jeszcze nie chcę, to stoi to. Wszystko to w ogóle stoi, ja tego nie odwiedzam moich rzeczy. Czyli farmy. Farmy, tylko muszę sobie rozjaśnić telefon. O, proszę bardzo, na maksa. Już naprawdę nic nie widzę. Idę teraz do Mob Grindera. Ja mam 33%. To długo wystarczy. Jesteśmy. Idziemy sobie pozbierać moby. Ja się cieszę, że wideo może potrwać prawie 20 minut. Ale nawet jeśli zrobimy to 6, 7, 9 minut. No dobra, no. Czasem pamiętajcie, na stole specjal muzyka. Nie? Będzie pod tytułem Halo. No. To będzie mojego klubie Janka, który ma nazwę Bartkowiak.
Bo jego mama nie chce mi się zmieniać nazwy na razie, bo nie umie, ale ja mu to zrobię. I ten, no ja się cieszę. Za 6 minut niestety kończymy, bo w ogóle też ja będę za niedługo jechać, bo będę musiał no jechać no niestety, bo ja jestem u takiego, można powiedzieć, wujka, który ma dzisiaj imieniny, czy tam urodziny, nie wiem. Ja się zawsze mylę. Ja muszę to spełnić sobie, bo ja mam tak mały level, jak widać, no 25, no to mały, nie? I jest super, bo ja się tak cieszę. To są wakacje, nie? Ile tu mobów. Dobra, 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 grana. Ciekawe, który level mi wyjdzie. 27. Może. 27 jest. Ja zbieram tak do 30 levela. Nie? Tak żeby było, nie? 30 level, czyli jeszcze 3 levele. Idziemy dalej. Dobra, dobra. W ogóle napiszcie w komentarzu, jaką byście chcieli grę, czy jakieś, nie wiem, Counter Strike'i, znaczy jakieś strzelanki, czy Minecrafta. No Robloxa nie, bo Robloxa już powoli nie lubię i usunąłem, jak mówiłem. I dlatego nie. Po prostu nie jest tak łatwo wygrać szybko. Bo jak gram w rzeczy, to tam przegrywam nawet. No i gram w te gry co jakiś czas, ale na PlayStation już nie gram od 3 miesięcy. Nie wiem, więcej mogłem pewnie grać. Ale nie wiem. Po prostu nie wiem, więc w ogóle tak, nie, to nie jest takie łatwe, że nagrywać shorty, bo czasami mi przerywa coś i nie słychać. Tak, i tyle, nie? Czekajcie, bo ja muszę tylko do toalety skoczyć. To poczekajcie.
Bo oni mogli zrobić remont, ale
Poczekajcie. Już muszę sobie skorzystać z toalety. Jestem zła.
Właśnie jestem w toalecie, nie słychać znowu. Ale wy nie słyszycie mnie, bo już musiałam powoli. Chyba mnie nie słychać, ale wcześniej mogło mnie słychać. I dlatego, bo jak słychać jakieś rzeczy, to tam sorry. Mam nadzieję, że nie było słychać jakiegoś przekleństwa, bo by było źle, bym musiał zacząć od początku. Ja nie chcę. I sorry, że robię shortsa bez budowania jakiejś budowli, ale następnie tak będzie, bo mamy zamiar robić policję. Policję, no albo zrobimy szpital, nie? Więc jak wiecie, nie? No tego, no. Wchodzę właśnie na balkon. Nie na balkonu, bo ja jestem u kogoś innego. I znowu zasiadam. Kilka minut zostało do końca filmu, więc muszę się streszczać. 28, 28, 29. Dobra. 30. Dobra, wbijamy dłuższy level. No tyle. Więc zagapiłem się. Lecimy. Nie no, tyle, no i ludzie, no.
Sorry, że tak się nie odzywam, taka cicha myszka pod miotłą jestem, ale o nie, kilka minut. To zróbmy dłuższego ten film, bo no, taki króciutki on jest, a ten czas szybko leci. Więc dobra, lecimy na dół szybko. Nie. O nie. Kaput ze mnie poszło. Lecimy, lecimy szybko. Lecimy, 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 lecimy. Jak nie ma? Nie. Jakaś woda zniknęła? Odpalam tryb. No i nie spadły mi żadne moby, no ale tak słyszałem. Super. To będzie od razu. Leci. Dobra, lecimy. Ja lubię Minecraft. Jak w ogóle będzie mój kumpel Janek oglądać, to bym poprosił go o lajka, chociaż bo ja bardzo się staram. Bo to nie jest takie, że bo ja muszę w ustawieniach tutaj grzebać ze filmów, bo ja w ogóle nagrywam na telefonie, nie nagrywam na komputerze. I tyle, nie? A teraz sorry, że potwory weszły do tej dziupli pewnie. Dobra, idę zobaczyć. Dobra, weszły. No kilka tam jest, no. Dobra, leci do mnie ten level. 31. 31 bity. Więc dobra, idę do domku, no i kończymy film. W takim razie, bo no to był taki po prostu film. Po prostu taki dla nudy, bo ja się nudziłem w ogóle. I dobra, więc na razie. Pa!